Podobnie jak w ubiegłym roku, pod koniec czerwca odbędzie się Graffiti Jam pod hasłem Bitwa o Miasto.
Chciałbym wszystkich mieszkańców zaprosić na cykliczną imprezę, którą chyba będę już robił co roku w Lęborku. Jest to tak zwana Bitwa o Miasto 22 czerwca na terenie starego skateparku, także zapraszam wszystkich, którzy chcą popodziwiać prawdziwych artystów z całej Polski, którzy chcą wnieść coś do waszego życia. Zapraszam.
Zeszłoroczna bitwa cieszyła się sporym zainteresowaniem. Na imprezę zjechali przedstawiciele z 35 miast całej Polski, z czego malowało 25 uczestników, a tańczyło ponad 10. Tegoroczny będzie również pełen atrakcji, organizator jednak nie zdradza szczegółów.